Hej, siemanko, z strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale, tym razem widzowie Cheatz, Zimowy Gdańsk EP. Dawno nie było osobnego odcinka Cheatza, zazwyczaj sprawdzam go teraz przy okazji Underchecków. Czasami niektóre single pojawiają się oczywiście jako osobny odcinek, a zalaliście, zasypaliście mnie ilością wiadomości piszącą i sugerującą o tym, że jest to bardzo fajna i jedna z najlepszych EP, którą wypuścił on w ostatnim czasie, o ile nie w całej karierze. Bardzo dużo takich wiadomości dostałem, więc postanowiłem zrobić sobie i nagrać sobie z tego osobny odcinek. Zimowy Gdańsk, bardzo tytuł skojarzył mi się z krakowską, jesiennym Krakowem, krakowska jesień, czy coś takiego od Kukona. Kiedyś było coś takiego właśnie spod rąk krakowskiego, tak? Artystę widzowie. No i Cheatz wypuścił taką pięcionumerową epkę i zrobimy sobie z tego osobny odcinek. Wiem, że dużo enjoyerów Cheatza jest, nie każdy wie, że ja Cheatza na Underchecku sprawdzam. Myślałem o tym, żeby sprawdzić to na Underchecku, ale pomyślałem, że na Underchecku już jedna epka będzie sprawdzona, więc nie będziemy pakować dwie i posprawdzamy po prostu więcej ksywek. Widzowie, robię to, co mogę. To jest ósmy odcinek, który dzisiaj nagrywam. Za chwilę nagram Underchecka, to będzie dziewiąty odcinek, więc generalnie dzisiaj i przez cały weekend będziecie mieli bardzo dużo rzeczy. Mam nadzieję, że każdy znajdzie sobie coś dla siebie. Sub, like, komentarz, jak jesteście nowi, albo jak jeszcze tego nie robicie, widzowie, i wjeżdżamy w to. Cheatz, Cały ja, na pierwszy ogień, później jeszcze raz, Nieskończoność, Ten stan oraz Wrażenie. Let's go. Aha, i zwlekałem generalnie z nagrywaniem tego, bo na Spotify'u źle się wgrały wawy i nie było pierwszej zwrotki, stary, w pierwszym numerze. I nie wiedziałem, że na YouTubie jest to dobrze zrobione, dlatego pisałem wam, że macie poczekać, bo nie miałem świadomości po prostu, że na YouTubie jest dobrze. O. Ale bitazo!
Znowu nie daje mi spać połamane serce. Ja napiszę o tym w piosence.
Uuu, ale wyciszone to jakieś jest, kurwa, czekaj, muszę sobie dać pizdę. Ty, ale bicik w ogóle, co?
Nie daje mi spać połamane serce. Ja napiszę o tym w piosence, to cały ja. Powiedz kurwa, czym jest szczęście i czy je dasz, bo to już ostatnia szansa, żeby je dać. Czuję się nie najlepiej, sam na świecie. Wiem, że tyle ile dasz mi, to niewiele.
Ale fajnie sklejone to, nie? Że tak, ne, te katy zajebiste.
Lubię, kiedy leży kaszmir na twoim ciele. Cały ja, to cały ja, to cały ja. Ja i pusty pokój i pełno myśli wokół. Manifestuję spokój, ciekawe czy coś to da. Gubię rozum, przy tobie gubię rozum. Bo jesteś piękna tak jak zimowy Gdańsk. A wiesz, że nie kłamie, wiesz, że nie
Ej. Ja nigdy, kurwa, w Gdańsku nie byłem stary, nie? A dużo osób glazuje i propsuje ten Gdańsk. Ja nigdy w Gdańsku nie byłem stary. Ładnie to brzmi, fuj, to jest takie uplifting, bro.
Bo jesteś piękna tak jak zimowy Gdańsk. A wiesz, że nie kłamię, wiesz, że nienawidzę kłamstw. Widzisz na ekranie mnie, kiedy próbuję spać. I choć pewnie pozbyłbym się wszystkich twoich zmartwień, z tego nie wyjdzie, bo jestem dziwakiem. I chociaż obudzę się z tobą obok i napiszę o
Ej, zajebiste, fajnie tym baby voice'em ta gra, nie? Ta zabawa głosem tutaj w chuj na plus na tym numerze.
tobie piosenkę. I chociaż między nami jest spoko, znowu nie daje mi spać połamane serce. Ja napiszę o tym w piosence,
Znaczy uważam, że ogólnie to nie jest mój typ gówna, jeżeli chodzi o stylistykę numeru, ale podoba mi się w tym wydaniu cheatsowskim, nie? Ale to nie jest mój typ shitu, jeżeli chodzi o kawałki. No nie słucham takiej muzy wzniosłej.
to cały ja. Powiedz kurwa, czym jest szczęście i czy je dasz, bo to już ostatnia szansa, żeby je dać. Czuję się nie najlepiej
Czym jest szczęście? Szczęście to spokój, stary, nie? Jak masz spokój w życiu, to masz kurwa wszystko, nie? Uważam, że nigdy nie czułem większego szczęścia niż teraz, z uwagi na to, że mam spokojną głowę, mam co zjeść, stary, mam za co zapłacić rachunki, mam co kurwa robić w życiu, jestem zdrowy, nie? Odpukać. To jest najważniejsze.
na świecie. Wiem, że tyle ile dasz mi, to niewiele. Lubię, kiedy leży kaszmir na twoim ciele. Cały ja, to cały ja, to cały ja.
Zajebiste. Mimo że ja nie lubię takich numerów, to mi to siedzi w chuj. Zajebane. Bardzo fajne, 1 na 1 jak na razie. Co mamy dalej?
Ej, ej.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz, a? Chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz, ej. Jeszcze raz, jeszcze raz, a? Chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz. Jakbym mógł kupić tamtą chwilę, rozjebałbym w chwilę hajs. Jeszcze raz, chciałbym zobaczyć ciebie pierwszy raz. Chciałbym poczuć ten vibe, co
Ej, ma tam jakiś numer na podobnym bicie, nie? W moich butach, o, wtedy jeszcze rok będą na półkach. Trochę mi się z tym to skojarzyło.
rozjebałbym w chwilę hajs. Jeszcze raz, chciałbym zobaczyć ciebie pierwszy raz. Chciałbym poczuć ten vibe, co wtedy. Tamte problemy, twój zapach i zimowy Gdańsk. Jakbym mógł kupić tamtą chwilę, rozjebałbym w chwilę hajs. Jeszcze raz, chciałbym zobaczyć ciebie pierwszy raz. Chciałbym poczuć ten vibe, co wtedy. Tamte problemy, twój zapach i zimowy Gdańsk. Jeszcze raz, chciałbym zobaczyć twoje oczy pierwszy raz i utonąć w nich.
Uuu.
Pierwszy raz zarzucić z sobą MK i się porobić. Poczuć pierwszy raz dreszcze, jeszcze raz.
Ej, zajebiste w chuj!
Gdy szeptałaś, czułem ich najwięcej. Jeszcze raz, pierwszy raz chciałbym pokłócić się o bezsens, a potem się kochać, kurwa, tak jak nigdy wcześniej.
Niestety, ten pierwszy raz jest tylko kurwa raz, no. Też każdy by chciał wrócić do tych momentów, w których było dobrze, kiedy czułeś to wszystko po raz pierwszy, kurwa się nie da.
Nie da się, nie? Nie da się otworzyć Maxwina, stary.
Złapać cię za rękę, usiąść na ławeczce, poczuć twój smak pierwszy raz, jeszcze raz. Jakbym mógł kupić tamtą chwilę, rozjebałbym w chwilę hajs. Jeszcze raz, chciałbym zobaczyć ciebie pierwszy raz. Chciałbym poczuć ten vibe, co wtedy.
Jeszcze raz.
Tamte problemy, twój zapach i zimowy
Zajebiste, bardziej mi się podoba jeszcze pierwsze nawet, nie? Ale ogólnie obydwa spoko, ale to jest siekiera, siekiera!
Gdańsk. Jakbym mógł kupić tamtą chwilę, rozjebałbym w chwilę hajs. Jeszcze raz, chciałbym zobaczyć ciebie pierwszy raz. Chciałbym poczuć ten vibe, co wtedy. Tamte problemy, twój zapach i zimowy Gdańsk. Pamiętam tamten dzień, pamiętam tamten czas. Dobrze pamiętam, jak ci włosy wirowały przez wiatr. Chciałbym zacząć to na nowo, już tym razem bez kłamstw. Chciałbym zacząć to na nowo jeszcze raz, ha, jeszcze, jeszcze raz. Pierwszy raz chciałbym usłyszeć twój głos, uśmiechać się sam do siebie, przez ciebie jak psychol. Pić alkohol gdzieś na mieście, no i tańczyć bez trosk. Chciałbym przeżyć z tobą życie jeszcze raz, ha. Jakbym mógł kupić
Nie da się jeszcze raz, właśnie się kurwa nie da jeszcze raz, to jest problem.
tamtą chwilę, rozjebałbym w chwilę hajs. Jeszcze
Ale brzmieniowo to jest kurwa cudowne, nie? Not gonna lie.
raz, chciałbym zobaczyć ciebie pierwszy raz. Chciałbym poczuć ten vibe, co wtedy. Tamte problemy, twój zapach i zimowy Gdańsk. Jakbym mógł kupić tamtą chwilę, rozjebałbym w chwilę hajs. Jeszcze raz, chciałbym zobaczyć ciebie pierwszy raz. Chciałbym poczuć ten vibe, co wtedy.
Wtedy problemy.
Tamte problemy, twój zapach i zimowy Gdańsk. Jeszcze raz.
Taka beztroskość bije z tego numeru, to jest zajebiste w tym.
Jeszcze raz, jeszcze raz, a? Chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz, ej.
Jeszcze raz, u, ej, u, u, u.
Jeszcze raz, jeszcze raz, a? Chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz.
On jest taki kurwa talenciak stary, nie? On tyle styli, tyle różnych rzeczy stary, tyle różnych numerów, no kurwa. Człowiek orkiestra, nie? Not gonna lie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, a? Chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz.
Chcę zobaczyć ciebie jeszcze raz i napluć ci w twarz, dziwko pierdolona, złamałaś moje tu serce. O, odpaliłem gibona od twojej pizdy, no były naostrzone jak pierdolony kamień. Nieskończoność, o! Chciałem nagrać odcinek osobny z tego, ale mówię, dobra, całą epkę sprawdzę. Kurde, co go wzięło na takie futurystyczne bity, kurwa? Cała ta epka jest na takich bitach, stary, typu wiesz, przyszłość vibes. Polski future? Zajebane te bity, takie poczopowane skurwiele, nie? Takie kurde Clowns Casino vibes.
Lubię, jak tak ładnie na mnie patrzysz. Zakręciłaś w głowie bardziej mi niż haszysz. Dobrze, że ci ze mną obok jest do twarzy, mimo że ty nie masz żadnych tatuaży. Chciałbym
Ej, każdy nosi te czapki, stare, to co ja mam na głowie, nie? Każdy nosi te czapki, według mnie byłem trendsetterem, kurwa. Każdy w tych czapkach opierdala, nie? No czyli dawno chodzi w takich czapkach, ale mi chodzi o takich influ, jakaś ekipa i w ogóle, stary, oni od nas podjebali te czapki, oni od nas podjebali swag, bro, not gonna lie.
wychodzić z tobą co noc, jeździć na spoty, jarać zioło i robić przypał na mieście. Każdego dnia tak w nieskończoność.
Czy taka miłość jest dla ciebie? Powiedz szczerze, żyjemy jak nietoperze, pokryci cieniem. Baby, nienawidzę słońca, powiem szczerze, oślepia
Nie no, siekiera, jak to rucha, co?
mnie jak flashbang. Mówią, że to przez trawę, ja nie jestem taki pewien. Yo, chcę do ciebie, coś ciągnie mnie do ciebie. Czuję,
On jest zakochany jakiś, ta epka jest przez to, że w jego serduszku pojawiły się symptomy starej zakochania, nie? Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, on pewnie nawija, kurwa, już muszę przestać z tym dla ciebie, cały czas dla ciebie, bro.
co wisi nad nami, czy jebie mi się we łbie. Ja coś czuję, co to nie wiem. Twój głos mi sprawia dreszcze.
Bam, bam.
Szepcz mi jeszcze więcej, jeszcze więcej. Lubię, jak tak ładnie na mnie patrzysz.
Patrzy.
Zakręciłaś w głowie bardziej miło niż haszysz.
Patrzy.
Dobrze, że ci ze mną obok jest do twarzy, mimo że ty nie masz żadnych tatuaży.
Tatuaży.
Chciałbym wychodzić z tobą co noc, jeździć na
Cudowna jest ta epka, stary, jest taka kurwa w ogóle tak się strzelił w brzmienie, może ten pierwszy kawałek nie do końca, ale reszta tak jest strzelona w moje gusta, że to chuj. On dla mnie to zrobił jak skurwysyn, on mnie śpiewa jak coś cheatz.
ty jarać zioło i robić przypał na mieście. Przypał na mieście. Każdego dnia tak w nieskończoność.
Nieskończoność, będę cię kochał jak liczba pi. Ale jakie bity, kto robi te bity w ogóle, stary? Prod by Paski, nie wiem, czy to są bity z YouTube'a czy nie, ale te bity tak ruchają cipkę, not gonna lie. Zajebiste. No Didi. Okej, znowu taki beat, kurwa, wiesz, schodki vibes, casino vibes, kurwa, casino, Clams Casino vibes, przyszłość vibes, ten stan.
Come on, we'll be all alone.
Okej. To będzie smutniackie trochę. A to nie jest ten numer ze Sztossem na ficie? Nie, chyba nie. Ale niby jest jakiś numer ze Sztossem na ficie.
Fruwam po joincie na desce po mieście. Mijam miejscówy, co budzą wspomnienia. Nudy na oczy, tak jak nigdy wcześniej. Bo wtedy inaczej klepał nas temat. Powiedz mi szczęście i czy z tego się wyrasta? Kaptur na banie i
Nie no, jakby dało się jednym słowem podsumować tą epkę, pierdolona nostalgia, nie?
inaczej klepał nas temat. Powiedz mi szczęście i czy z tego się wyrasta? Kaptur na banie i jazda. Porobiony skrętem, deskorolka i trawka. Zwiedzam, chociaż znam ulicę miasta. Ona zna ten stan, więc nie muszę się rozdrabniać. Zadymiony pokój, kiedy nawijam do Majka. Nienawidzę tłuku, kiedy czuję się jak gwiazda. Najwyżej w pokoju, ale obiecuję zagram. Ona zna ten stan, więc chyba się jej oświadczę. Joint 5 gram, a mówi, że jest Słodki, lubię mój vibe, trawki i deskorolki. Wyjebane marzy, jesteśmy dorośli. Ej, czasami dość mam, dość mam. Wtedy zakładam kaptur na łeb, ej. Zakładam słuchawki na łeb, ej. Siedzę gdzieś na ławce, palę, ej. Ona pyta mnie, czy brałem. Co ty, kurwa, nie, wcale. Ej, ja tylko.
Ta nie, bro, na pewno brało, szukał ją, kurwa, na pewno, nie? Ale ją strollował, kurwa, to 10 pranków na ziomku.
Ej, ona pyta mnie, czy brałem. Co ty, kurwa, nie, wcale. Ej, ja tylko zwiedzałem miasto, lekko popalając tę trawę. Fruwam po joincie na desce po mieście. Mijam miejscówy, co budzą wspomnienia. Nudy na ośce tak jak nigdy wcześniej, bo wtedy inaczej klepał nas temat. Powiedz, czym jest szczęście i czy z tego się wyrasta. Kaptur na banie i jazda, porobiony skrętem. Deskorolka i trawka, zwiedzam chociaż nam ulicę miasta. Fruwam po joincie na desce po mieście.
Oj!
Mijam miejscówy, co budzą wspomnienia. Nudy na ośce tak jak nigdy wcześniej, bo wtedy inaczej klepał nas temat. Powiedz, czym jest szczęście i czy z tego się wyrasta. Kaptur na banie i jazda, porobiony skrętem. Deskorolka i trawka, zwiedzam chociaż nam ulicę miasta.
Trawka. Zajebiste, kurwa! Ale rucha ta epa.
Wcześniej, bo wtedy inaczej klepał nas temat. Powiedz, czym jest szczęście i czy z tego się wyrasta. Kaptur na banie i jazda, porobiony skrętem. Deskorolka i trawka, zwiedzam chociaż nam ulicę miasta.
Znam ulicę miasta, czuję, że kurwa byłaś ciasna, lecz nie dałaś mi szansy dojść do twoich spodni. O, czuję się jak pierdolony Lodomir. Zajebiste, ej kurwa, zajebista stepka. Nie dziwię się, że chcieliście osobny odcinek z tego, bro, not gonna lie. Wrażenie, i tu jest chyba Sztoss na ficie. Ja odnoszę wrażenie, że kiedy cię dotknę, to tym bardziej umrę. Okej. Build up.
Jestem najarany, nie chcę gadać głupot. Jestem na to skazany, bo jaram codziennie. Mam na twoje zimne słówka, baby, ciepłe futro. A na moją ciężką głowę coś na ukojenie. Wracam o 6:00, nie było mnie całą noc.
What?
Upieczony w chuj, jak kurczak w panierce. Włosy
Upieczony w chuj jak kurczak panience, nie? Nie pokazujcie tego brudnej małpie, bro.
na oczach, nie chcę, by ktoś widział mój wzrok. Próbuję uciec przed czymś, przed czym nie ucieknę. Czy ty też odnosisz wrażenie, że nigdy się
Ej, dobra, szczerze? Nie wiem, czy to nie jest za wcześnie, żeby rzucać taki statement, stary, ale chyba najlepszy jego projekt, kurwa. Jest tak dojebany, nie?
uciec przed czymś, przed czym nie ucieknę? Czy ty też odnosisz wrażenie, że nigdy się nie zmienię? Ciągle tylko palę i palę tę
Nie no, zapierdolony. <laughs>
Zostań, nie znajdę takiej drugiej na świecie. Zostań tu na stałe, może da się coś zrobić ze mną, a wiesz, ze mną to nie ma lekko. I chociaż mam odpowiedź ściana, to jeszcze starą rozjebaną błęką. A minusów moich jest masa, nie widzę plusów, a wiem, że ty widzisz. Mam dosyć świata i tylko twa obecność sprawia,
Nie no, szczerze, ten pierwszy numer mi się podobał, ale szczerze na całym jakby rozrachunku uważam, że był najsłabszy, bo cała reszta jest taka doruchana, że to chuj, nie?
że mogę być na nim szczęśliwy, ej.
Codziennie rano muszę to powtarzać, że to nie na niby, bo jestem szczęśliwy, jak Sara mi wpada, tak to mam schizy.
Sztos. What?
Mówisz do mnie, jesteś zimny, ja przestałem być naiwny. Nie oglądam się już na innych, wpływ na mnie masz tylko ty. Jak masz dość, to odwróć się, wyjdź, ale zaleję się
Sztos drugie życie przeżywa też jebany, co?
łzami. Ciągle palę kali i odrzucam wszystkie telefony, bo non stop jestem zadymiony, zadymiony. Ja tak tu odganiam demony, demony.
Czy ty też odnosisz wrażenie, że nigdy się nie zmienię? Ciągle tylko palę i palę te gibony.
Pierdolony z dobry w chuj, nie?
Zostań, nie znajdę takiej drugiej na świecie. Zostań tu na stałe, może da się coś zrobić ze mną, a wiesz, ze mną to nie ma lekko. I chociaż mam odkurwić ściana, to jeszcze starą rozjebaną błęką. A minusów moich jest masa, nie widzę plusów,
Crazy good jest ta epka. Szczerze, ej, jedno... Nie wiem, czy to jest najlepsza epa tego roku, stary, na razie. Jak to rucha, stary, to jest każdy numer jest taki dojebany.
a wiem, że ty widzisz. Mam dosyć świata i tylko twa obecność sprawia, że mogę być na nim szczęśliwy, ej.
Ja pierdolę. Ale kurwa, arcydzieło, nie? Dojebane. Wow. Ale kurwa projekt zajebisty. No ja właśnie nie dziwię, że chcieliście, żebym to sprawił na osobnym odcinku, stary, nie? Shit crazy good, bro, shit crazy good. Pierdolony, co? Brawo! 5 na 5, stary. A u Cheatsa na tych epkach, jak sprawdzam zazwyczaj na undercheckach czy coś takiego, to często jest coś takiego, że właśnie jakiś tam numer czy dwa numery mi nie podjadą, a tutaj kurwa jest... Aż mam zgagę, stary. Wszystko od deski do deski, nie? Nawet nie jestem w stanie wybrać ulubionego numeru, ale chyba ten, na którym mi odjebało i ubrałem kaptur. Chyba ten stan jest najlepszy, tak szczerze. Ale poza tym coś pięknego, no siekiera, stary, no mi się nie chciało zatrzymywać i nie chciało mi się gadać o jakichś tam tekstach i w ogóle, bo kurwa muzyka mnie tak przejęła, stary, że to jest, stary, coś innego, nie? Different shit, bro. Different shit, bro. Coś pięknego, widzowie. Dajcie znać, co wy myślicie o tej epce, który numer jest waszym ulubionym. Dajcie znać, co myślicie o reakcji, stawcie się w komentarzu oczywiście. Wielki pozdro i życzę wam miłego dzionka, miłej nocy, miłego wieczoru i cheats. Chapeau bas, coś pięknego. Dopierdolony projekt. It's all love.